Walłem se elektrolita.
Ło!
Mo- możemy lecieć, dobra.
Czekaj, bo my w świecie fantasy jesteśmy, tylko że po dwóch różnych stronach mam wrażenie.
Tak.
Znaczy mam wrażenie, tak jest.
Ej, czekaj, chodź tu do, chodź tu do dziury. To jest taki, to jest
To jest ta dziura właśnie.
Was it
Czekaj, gdzie to jest?
taki glo, glory hole, gdzie po prawej stronie będziesz
necessary to make me smell like a dog?
Tu, tu,
miał chyba.
Come again?
tu, tu, tu.
Never mind.
Tu nic nie widzę.
A, a ja cię nie widzę, ja cię nie... A, czekaj, to widzę jakiś...
A to jest ta dziura? Nie, to jest ta dziura.
To jest chyba ta dziura.
No tak, dobra, bo to było tak, że ty się zamieniłeś, ja byłem małpą, a ty...
Ta, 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 to dokładnie.
A ty czymś, a ty wróżką, wróżką, właśnie.
Ja byłem, wró- ja byłem wróżką.
Poczekaj, zobaczę, czy coś tu mogę zrobić.
Zmień formę, L dwa, L, L dwa, który to jest L dwa? To jest L dwa. Hi!
Jak zmienić formę? Ja nie mogę zmienić formy teraz. A, mogę.
Aha.
Czekaj. Jak R dwa, czekaj. A tym.
E, A, E, A. Pff. To ta sraka.
Aha, bo to się przy... Nie.
Dobra, i teraz mogę tak pyk, pyk, pyk. Ja tu skaczę jak...
Czekaj.
<clears throat> jak nie powiem co.
O kuźwa, dobra. Spinaczka po pnączach.
A ty łazisz, dobra.
Dobra, to lecimy. Tak, tak.
Co tu mam jakieś... Jestem małą wróżką.
Zmień formę. No dobra.
Hyc, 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 hyc. Dobrze.
Aha, czyli ja tutaj nie mogę wskoczyć do wody.
A nie wiem, a zmień formę.
What?
Eee, typie.
Ja lizardem jeszcze jakimś jestem, czy coś. What?
Typie.
Shiny.
Jaszczura. Woohoo! Okej.
A ja jestem tylko wróżką.
Aha, jeszcze jedną rzecz miałem zrobić. Spauzuję sobie powiadomienia. Na, na razie powiadomienia mam.
A patrz na...
O kurde!
O, I am Groot.
Nie, jak to się nazywa? Ja nie oglądałem tych y, Strażników Galaktyki.
Chody drzewo.
Jak ten się tam na ziomek ten nazywał?
I'm a force of
Groot.
Groot. Groot?
nature.
Okej.
I am Groot. A dobra, to czekaj, muszę to...
Zmień formę.
To drzewo mi spada.
Aha, bo to w tą stronę, dobra. Okej. Musimy się zapoznać ze sterowaniem.
A jak się... A jak ja teraz mogę wyjść z tego?
Lewym triggerem chyba.
Lewo... Aha.
No, lewym jakoś to się tak zmienia, raz w jedno, raz w drugie.
O! Aha, dobra. Bo to, to drzewo szybko spada.
Okej, dobra.
Czekaj, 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 czekaj. Urosłem drzewo. Teraz hyc, hyc i pyk, pyk, pyk.
Cześć, tu Wasted, witam.
Już jest po drugiej stronie.
Co dzisiaj tak wcześnie? Bo tak byliśmy umówieni z Piotrem, pisałem newsa na Discordzie też, że... O kuźwa, znowu wpadłem. Może dzisiaj będzie wcześniej.
Będzie. Znaczy jest nawet, bym powiedział.
Nie w tego się zamieniłem potworka, kuźwa.
<laughs> To cześć. O, cześć! Potworku.
A to ty już jesteś. O, poczekaj, może można tu się, po...
Jestem.
że tak powiem, ze sobą pobawić? Możesz mnie pogłasiać czy coś?
Zostaw mnie. Zostaw mnie, brutalu, zostaw mnie. Czekaj, to puszczę, bo to jest...
Czekaj.
Ach.
Ugh, stupid piranhas!
Ah.
Można jakieś tutaj zrobić te?
I am Groot. A, jestem większy.
A poczekaj, poczekaj, poczekaj.
A mogę, mogę.
Kurczę. A, wpadłeś.
A, nie mogę.
No, zgniłeś. <laughs> Spuchłeś od wody.
O nie? Pidi, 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 pidi. O, to jakieś rybki za mną pływają.
Cześć, Monika. Cześć, Komodora, cześć, Maja.
Czy to są kuźwa piranie jakieś? To są piranie, a to dlatego, dobra.
Da, są tu ponoć piranie. Czy zamienię się w tą lizardę tego? Czy ja mogę tu pływać?
Mio, I presume?
Mogę.
Oh, drop.
O nie!
Drop the pleasantries.
Kurde, widzisz, tu triggerami ja chcę latać, pływać szybciej, a to się tak nie da.
No, widzisz?
Triggerami.
Musisz się nauczyć.
No i co?
Nie wiem, płyń, płyń przed siebie.
Idę za tobą. Płynę. Dobra. Czyli ja będę miał więcej obowiązków, bo mam trzy postaci. De facto.
Ja też jak trzy. No też mam trzy.
A trzy, ty też masz trzy, faktycznie.
Ja mam wróżkę i Groota.
Dobra, zapomniałem, zapomniałem o tym wielkoludzie jeszcze, dobra.
Never gonna forgive you for this. Some fresh air will do you good, city girl.
Oj, tam zaraz wielkolud. Dobra, przełaź. Kulkę puszczę. Ty masz chyba tamtą gałąź rozwalić, nie?
Okej. Okay. I? No i mnie zabił.
Rock and roll, Boulder.
Aha!
<laughs> Dobra jest, dobra jest, dobra jest.
Ach!
<laughs> Dobrze jest.
Puściłem kulkę.
Nie ma co.
Not so bad being a shapeshifter now, huh?
I feel violated.
You know, I took inspiration for this story from when me and my sister were
Mhm.
Nawet się nie lubi grać.
younger. We used to imagine we were different kinds of animals and...
Czy głośność gry jest dobrze? Czaty?
Can we just skip to the end?
Oh, come on. I was just in your story and I didn't complain.
Uh, you complained the whole time.
Anyway, welcome to the Underlands.
Ugh.
Once upon a time, in a far distant land, magical creatures lived
No tak.
No.
together in harmony until the evil Ice King arrived and cursed the land with ice, threatening all life.
I tu rola Piotra wchodzi w grę.
<laughs> No tak.
Let me guess. Our quest is to defeat the Ice King in order to break the Ice Curse?
Exactly. Okay then, let's go save the world and find that glitch.
Okay.
O, i to jest też ten twój entuzjazm po drugiej stronie, także.
Ta, ta, da, da. No, dokładnie.
<laughs> Tarara, ta, tarara.
But you heard Raider as well, didn't you? The glitch seems to be blocking them from shutting us down.
To jest huśtawka.
O.
Yeah, and he seems a tiny bit eager to stop us from finding another one.
Proszę mnie pohuśtać.
That's an understatement.
But at least now we know that we can
Uciu.
Wii, wii.
actually break the machine and escape.
Uh, hopefully.
Myślałem, że się wywalisz. Wii. Przekręcimy w drugą stronę?
To nie da się przekręcić.
Zobacz, a nie, chyba nie.
Nie da się. A czekaj, a jakbym się...
Jakbyś pomógł machać tymi nogami lepiej, to...
A czekaj, a czekaj, czekaj, czekaj.
O nie, okej.
O! Myślałem, że <laughs> coś będzie dało, rozbujać czy coś. I co robimy?
Okay.
Nic.
Okej.
Ciekawe, ciekawe co by było, gdybyśmy tam zeskoczyli z tej huśtawki.
To dawaj, na trzy cztery robimy to.
Eee, nie, nie, wiesz co, tak patrzę, to chyba nie. A może, a spróbujmy, dobra.
Może jakaś achievka będzie.
<laughs>
Trzy, cztery.
Ry.
Kurwa, to nie ska...
Hey, come on.
Kurwa. Hey, come on.
Ej, weź, weź się. O ty, po tych grzybach się można skakać.
Whee!
What?
Woo!
Czemu ja to nie mogę? O, mogę. Coś ty zrobił ze sobą. O.
Zamieniłem się we wróżkę.
Whoa, whoa! Whoa!
Okej.
Okay. Aha, okej. Pyk, pyk, pyk.
A, bo stąd przyszliśmy i co dalej teraz? A, bo to jest przejście.
A czekaj, bo patrzę, czy po tych grzybach nie można gdzieś wyskoczyć, nie?
Nie. Nie, chyba nie.
Minigierki wszystkie minęliśmy, to może przynajmniej jedną by się znalazło. Bo ewidentnie po tych grzybach się da skakać, nie? I... Ale tak patrzę, nigdzie się nim nie da doskoczyć.
Nie, to ja tam się rozglądałem też właśnie nie widziałem. Chociaż tu są jakieś grzyby.
Dobra.
Tu idziemy?
No to idziemy, bo tu masz teraz ten, nie? Te swoje do łażenia.
No.
Ciekawe, że nie możesz mnie wziąć.
No nie, powinien się za, za móc za ogon złapać.
Co ja tu mogę zrobić? Czekaj, czy ja mogę w ten sposób tak się złapać? Nie. Pewnie muszę lecieć jako wróżka.
Ja płynę.
No ja mam takiego tutaj autostradę wróżkową. Dobra, co my tu mamy?
Okej, jesteś tutaj.
Tu jest chyba jakaś taka pochylnia.
A nie! Okej.
Ale to musisz chyba dołączyć po drugiej stronie do mnie. Nie, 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 nie. Gdzie ty jesteś?
Ja tu nic nie mogę, nic nie mogę. Gdzieś ty tam poszedł? Czekaj, gdzie ty jesteś?
O, tu jestem, tu jestem.
A tu, dobra.
Tu, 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 tu.
Ja ci nawet nie zauważyłem.
I tu mam taką...
Wiesz, że ten zielony znacznik mi się prze ten zlewa z tą trawą i tak dalej?
A, no tak.
Twój znacznik zielony, nie? O, dobra.
I co teraz?
I?
Go easy now. Or max it out!
Aha!
Czemu ty się zmieniasz? Po co ty się zmieniasz?
Czekaj, bo to... Huś... Możemy się huśtać w ten sposób. Jak na huśtawce w parku.
Ale czemu, ale czemu ty się zmieniasz cały czas, jak ja podskakuję?
Ja nie, ja się zmieniam celowo, żeby zwiększyć wagę. Żebyśmy się mogli huśtać. No huśtaj się.
Ale... What the fuck?
I wiesz, no i się zmieniasz i wtedy... No.
I, a, dobra, o to ci... A nie, nie, dobra, dobra, jeszcze raz. Jeszcze raz, bo nie załapałem.
Dobra.
No tak to nie.
Dobra, i teraz... Teraz tak?
Kurwa, jak nie umiem się tak <laughs> czekaj, szybko zmieniać. <laughs> Kurwa, nie. Nie. A to można się gdzieś wybić? Weź ty bądź normalny, poczekaj. Stój.
Aha, no, no, no.
Nie. To chyba nie.
Bo ty, jak ja skaczę do góry to i się zamieniam w Groota, to ty powinien się zamienić wtedy w normalnego.
Ja wiem, ja właśnie chcę to zrobić, tylko nie pamiętam, którym się... Poczekaj, tym... Aha, tym, dobra, dobra, poczekaj.
Dobra. No to, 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 to poczekaj, poczekaj, zamień się w normalnego teraz.
Dobra.
Albo czekaj, nie jest.
Kurwa, rozumiem.
Yy, w ciężkiego się zamień, ciężkiego. I teraz ja skaczę.
No ja się mylę! Kurwa, nie ten przycisk, jeszcze raz.
Musi, musisz, musisz, no dobra, jeszcze raz, pyk.
Higher!
To, to nie wyjdzie, kurwa, to nie wyjdzie, to nie wyjdzie, kurwa, to nie wyjdzie.
<laughs> Dobra, nie wyjdzie.
Zero synchro. <laughs> Kurwa. Weź ty bądź normalny. Cytat aż powstał.
<laughs>
Okej.
Weź ty bądź normalny. Czekaj, tu mamy wodę. Tu mamy ścianę tutaj, po tej ścianie chyba mogę przebiec chyba.
Jest coś za wodospadem, musi coś być, zawsze jest coś za wodospadem. Oczywiście, że nie ma, nie ma nic. Czy jest jakaś mała jaskinia, ale to nie. Kurwa, zam...
Nie ma nic za wodospadem?
przepraszam, zamieniłem się.
Serio?
Jest jakaś mała jaskinia, ale tam chyba nic nie ma.
Tak chyba, nie sprawdziłeś?
Czekaj. No bo się w małpę zamieniłem, niechcący.
Heh.
Czekaj, czekaj, ty kurwa, czy ty byś chciał to wszystko od hok? Od razu, kurwa.
<laughs>
Nie, nie ma nic.
Nie ma nic, dobrze.
Nie ma nic, nie widzę tutaj nic.
Co my tu mamy? Ja tu nie dosięgnę tym. Więc muszę tak skakać. Wróżku, skakanku. Tu mogę coś zrobić.
Co poleciał?
Terror bird up ahead.
That's a rare bird of paradise, Mio.
Aha! Hi! Ciekawość.
Okej, co?
Przyliziesz tu?
Idę.
Wyjdź na talerzyk. Nie tu, nie tu, nie tu, na ten po lewej.
A, tu, dobra.
Zamień się teraz w normalnego chyba, żeby wyskoczyć do góry i będziesz musiał się zmienić i złapać.
Dobra, dobra. No jasne, jasne, okej.
Trzy, cztery. Jeszcze raz.
Okej, tylko nie wiem, dlaczego się puścił. Przypuszczam, że ten krab tam łazi.
Tak, pewnie tak. Trzy, cztery.
No. No.
O, widzisz?
Wiadomo wszystko, tylko nie wiem, jak się go pozbyć jeszcze. Jak się go pozbyć? Okej.
Nie wiem, czy się go da pozbyć w ogóle. Mi się wydaje, że tego musisz ominąć. Trzy, cztery, lecisz. I biegniesz, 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 biegniesz.
Get lost, birdie!
Dobrze. Heh.
Musisz chyba pociągnąć.
No.
O nie, myślałem.
I teraz co?
A to nie jest tak, że ty musisz znowu... O nie.
Ja nie mogę się zmienić bardziej.
Poczekaj, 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 poczekaj. O, dobra.
Mogę być tylko normalny. <laughs>
Sorry to bother you, beautiful.
To nie chyba musisz wydrzeć na górę, nie?
Czekaj, czy ja to mogę jakoś ściągnąć? No, tylko jeszcze nie wiem jak. A tu jest, dobra, to jest lina. Tylko tu jest jakaś taka dziwna lina.
Myślisz, że to to?
Nie.
Nie, to nie jest lino. <laughs> To jest drzewko. A podejdź do tej linki tutaj, czy nie jesteś w stanie mnie wydrzeć tu na górę?
Albo drzewko jakieś. Ja spróbuję wejść na górę. Nie.
Jak wejdziesz tu na górę, to co?
Nic nie ma.
Hmm.
<clears throat> Hej, Kamil.
Hmm. Dobra, a jak ja tutaj wejdę na górę... Ja mogę za to złapać? A ja mogę się za to złapać. To w sumie po co ty to spuściłeś tu na dół?
No tak po prostu. Nie wiem. Nie wiem. No żebyś właśnie mógł się złapać.
A, żeby, żeby właśnie, żeby mógł się mógł złapać, dokładnie. Dobra. Robi to sens.
Ale to trzeba popić. Trzeba to popić, bo to nie można tak.
Tak?
Mm. Chociaż trochę.
O. Jeszcze kurde, to zmienianie się nie opanowałem.
No właśnie, no to jest, nie jest takie proste, bo ja chcę biegać, klikając właśnie triggery, a on się zmienia w tym czasie, nie?
Mhm.
I postać się zmienia i jest problem.
Jak to było? Nie ma nie, świat się zmienia, nie do, nie do ocalenia. Jestem frajer z kamienia, co?
Nie znam.
Yy, ti, ti, ja dolecę, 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 dobra.
Yeah!
To było w tym, kaliber czterdzieści cztery chyba.
Nie.
O, o, dobra, a dobrze.
Też zdążyłem. Huhu!
Kaliber czy... A, a, właśnie, bo się skompromituje jeszcze bardziej. O, co to jest? Aha, tutaj już jesteśmy, platformóweczka, dobra.
A ja mogę zaskoczyć? Nie, wątpię. A, nie mogę.
Eee, ja ci mogę to opuścić, popatrz.
Już, już.
Shapeshifting seems to come naturally to you.
Już. Dobra, idę.
I teraz ci po...
It's humiliating.
A, czekaj, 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 czekaj.
Teraz podnieś.
Can't you try and think of something, anything positive with all of this?
Podnieś.
Well, my pollen allergy doesn't seem to trigger in here.
Dobra, i teraz co?
To opuszczasz. Czekajcie, poczekajcie, Piotrka wezmę w ten... Oj, sorry.
Hmm. Teraz ja chyba tu mogę, tylko co ja tu mogę?
Zaraz zobaczę, czekaj, przejdę dalej.
Bo ty jesteś tam na górze, nie? Ty, ja wiem co ty... Ty jak właśnie, jak to walniesz, to...
Dobra, widzę. O, ty możesz to teraz...
A, teraz mogę.
Dobra. I teraz ja idę na drugą i odwracam dla ciebie.
Czekaj, a nie, musisz, nie, musisz mnie...
A, muszę odwrócić z powrotem.
Tak.
Mhm. Teraz. A kuźwa, zapomniałem.
A!
Widziałem tego robaka, ale...
I! Typie. Dobra. I teraz.
A, nie, tylko nie trafiłem.
I lecisz następny.
O, e, fuck, nie, nie ten trigger.
<laughs> Teraz... Ech, jeszcze raz.
Bo ja się tym triggerem zamieniam.
No właśnie.
Dobra, bo ja nie muszę tego triggera trzymać. Czekaj, nie ruszaj, nie ruszaj, nie ruszaj, nie ruszaj, nie ruszaj. Teraz. I leć, leć następny, leć następny. Tu, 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 tu. Aj, nie zdążyłem.
Kuźwa, za późno. Od początku? O, shit.
Jest to tak, no niestety.
Taka sekwencja trudna.
No, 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 no. Dobra, lecisz. Walnij. A, a tamten z powrotem.
A! A! Dawaj, dawaj, dawaj.
Walisz. Walisz!
No, dawaj, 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 dawaj!
A, sorry. <laughs>
Nie! Wróć!
Czekaj.
Jeszcze raz.
Ja Boże.
No. Dawaj. Nie. O, chodź tu. Dobra.
Dobra, jesteśmy, mamy to.
O! Teraz co?
Tylko teraz co?
Mhm.
Aha, dobra.
Robię ci pętelkę.
E. Nie no!
<laughs> Klasycznie.
Dobra, walnij w to jeszcze raz.
Dawaj. I co teraz?
I walnij, walnij w kolejny. Te, w ten po drugiej stronie musisz walnąć.
A, przepraszam.
Spadnę, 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 spadnę.
A, dawaj, dawaj, dawaj.
Nie no, to już to nie, dobra.
O.
Jeszcze raz.
Dobra, to już nie widziałem tego. Dobra, okej, okej, czekaj. Trzy, cztery, dawaj, leć.
Dobra, dobra. I ty lecisz na drugą stronę już teraz. A, nie doskoczyłem? A może, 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 może nie. Jeszcze raz. Dobra, czekaj, stop.
Okej.
Mhm.
Okay. Go.
I lecisz.
I co teraz?
Czekaj.
Dawaj, dawaj, dawaj.
A, dobra, dobra, dobra.
Kuźwa. Ja muszę szybko to chyba zrobić.
Następny.
Czekaj.
Tak, tak, tak.
Kurwa mać.
Dobra, jeszcze raz.
Jeszcze raz. Ty, to trzeba bardzo szybko robić.
Jeszcze raz.
Dobra, fokus.
No, pyk.
I go. No! Uderzaj! Kuźwa, nie wiesz. A, tu jesteś.
Aha, bo ja tu mam dolecieć, dobra.
Tutaj! Właśnie ja też tego nie widziałem.
I puść, puść, puść!
Uważaj, kolce! Ale ja nie...
Ty musisz...
To, że nie wiesz, to, że stoję na tym, to się nic nie zmienia.
A, a w jaki sposób ty to, opu- ty to możesz opuścić?
Ja tylko wciskam i tyle, to samo się jakby dezaktywuje po chwili.
Ach.
Widzisz? A, a, o to ci...
Dobra, okej, dobra, będę, będę myślał.
A, a, będę to musiał ci opuścić, dobra.
Ty musisz się złapać, tak?
Ja pierdzielę, dobra, jeszcze raz.
Dobra, lecisz, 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 lecisz.
A, kurwa, sam się teraz rozpierdzieliłem, nie, jeszcze raz.
Jeszcze raz.
Dobra, trzy, cztery.
Wytrzymam, wytrzymam.
Walnij, walnij, walnij. Dobra, i trzymam się. Uhu, no typie, typie.
Za pierwszy! No nie! <coughs> Cicho.
<laughs> Taki to kolega.
Kiedyś to się uda.
Taki to kolega.
O, jeszcze lepiej.
<laughs> Dobra.
O, żeś w tym życiu. No, mamy to już opanowane, dawaj.
Lecisz. Mamy, tak.
To sekwencję mam.
Teraz już polecisz za, za, za pierwszym. Za pierwszym. Za pierwszym.
No nie wierzę! Nie wierzę!
<laughs> Chciałem szybciej pobiec.
<laughs> No to się poleciał szybciej, kurwa. Co za ziomek.
Dobra, wracaj na tę stronę. Wracaj na tę stronę.
Co za ziomek, kurwa. Dawaj.
Oj, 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 oj.
Nie skacz tylko.
Już będę tylko bieg. Będę tylko bieg. Ty, ty, ty się nie opuszczaj.
Ty się nie ruszaj.
Dobra.
Już?
Uff.
O!
And I'll find you a banana. Don't.
<laughs> Ja pierdzielę.
I ja pierdzielę, dobra.
<laughs>
<laughs>
Nieźle, nieźle. Mogło być za dziesiątym, a było za trzecim.
Dream Team. Okej, czekaj. Aha, bo ja mam tam kwiatka, dobra. I ja muszę chyba tam przeskoczyć. Okej.
Whoa, whoa!
Okej.
Jest indywidualne sekcje widzę.
To
Whoa, refreshing!
Gdzie jesteś? A tam gdzieś.
daleko jestem.
Widzę właśnie. No.
Aha.
<laughs>
Wait, wait! No one's above the law of the jungle.
Tak, bo możecie coś tu muszę zrobić. Nie, nic nie muszę.
Aha, wiem, o co chodzi.
Oh, phew!
Uff. Eee, I o co chodzi z tymi... A, ptasiek.
Ja...
Z tymi roślinkami tutaj teraz.
Ja coś tu muszę.
One mnie zjedzą, one mnie zjedzą. Okej, dobra.
Ty musisz się złapać, a ja cię... Znaczy wskakuj na kijacha. Dawaj!
<laughs> Dobra.
Wskakuj na pałę, lecimy.
E, czekaj, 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 bo ja muszę się opuścić na tej pałce.
Dokładnie, dokładnie.
Okay, tow me slow and steady now, please.
Płyń, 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 płyń. Powoli,
Right.
Slow and steady.
powoli, powoli. Slow and steady. Dobra, ja wyłażę na górę. No płyń, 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 płyń teraz. Ciś, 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 ciś.
Slow and steady, Otto Mio.
I heard you the first time.
I just don't want to become someone's brunch.
Dobra. Mi się wydaje, że y, Freud by miał coś do powiedzenia a propos tej misji.
No, dokładnie.
E, dobra, i co ja tu robię? Porusz. Aha, jak ja to puszczę, to to będzie wracać.
Co? Mamy mało czasu. To mamy mało czasu. Poczekaj.
Dobra, to ja to maksymalnie.
Poczekaj. Trzymaj, trzymaj, trzymaj.
No.
Ja to odpłynę maksymalnie, żebyś ty wskoczył jako...
Dobra, chodź.
Dawaj, dawaj, dawaj. Masz?
Mhm.
Dobra. O kurwa.
Ciś, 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 ciś.
Keep towing, Mio, keep towing!
O, ależ nie wierzę!
Prawie żeśmy zdążyli.
Nie wierzę. O, mnie zeżarło też.
Tą misję chyba Japończyki robili.
O kurwa, jak to zrobić? Ty, tam ten zostało.
Wiesz co, musisz...
Pa patyczek został.
Coś ty w życiu. No weź przy, przypłyń.
Trzymaj, trzymaj, trzymaj.
Aport.
Ech.
<laughs> Wiesz co, ty musisz płynąć tak na pełnej i ja po prostu wyskoczę i do, do ciebie się złapię.
Czekaj, zobaczę, czy ja mogę jakoś szybciej, jakoś szybciej płynąć. Nie, nie mogę, czekaj, tym puszczam.
Adam też ma rację.
Puść się na końcu, w sensie... A, że ty.
Dobra. Ja, nie, ja, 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 dobra.
Dobra, dawaj.
Okej. Okej. A, za, za blisko płynąłeś, albo za bardzo bujałeś.
Nie. Aha! <laughs> Ja mi się wydaje, że... No nie wiem.
Dobra, płyń, płyń, płyń. Ja się tu schowam. Dobra, udało się, udało się.
Dobra, mamy to. Huh. What next, what next?
Teraz gdzie?
Tu jest po prawej stronie jakaś wysepka.
Tam jest druga pałka, ale wiesz co, nie, nie, wiesz co, wiesz co, wiesz co, podpłyń tutaj do tych, do tych kwiatków. Ja spróbuję nad nimi przeskoczyć, dobra?
A tam no.
Ooh!
Oj. <laughs> Ale masz linkę. O, dobra.
Dobra, jestem, jestem na tej pałce, na, na tej drugiej,
Dobra.
Hurry!
dobra.
Hurry!
A bo ja tu to, tonę z tym pa- Ja tonę!
Ale co Harry, Harry? I co ja mam niby zrobić? Aha, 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 aha. A, bo ja mam przypłynąć. O kuźwa, sorry. Miałem przepłynąć z tą pałką, kuźwa. Myślałem, że tamtą mam złapać, wiesz?
No, widzisz.
Ty jesteś dobra, widzę.
Ahoy, Captain!
Jestem tutaj, no.
Another side story up ahead.
Okej, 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 okej.
I see it.
While the Ice King does need to be dethroned, a change of scenery is always refreshing.
A czekaj, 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 bo tu zabrzmiało, jakby tu miała być misja jakaś taka dodatkowa.
Tak, jakaś sekwencja?
No, coś tak, tak gadały na zasadzie, o, jakaś nowa przygoda, coś tam. Ale tu nic nie ma.
Jest tu coś? Nie ma tu nic. Dobra, chodźmy. Uff.
To masz linkę do podczepienia się w ogóle, nie wiem, czy widziałeś. Tutaj, po pokazuję ci po prawej stronie.
Jaką linkę?
Zobacz.
A, w sumie tak.
Dobra, ja płynę.
A, bo ty tak musisz naokoło przepłynąć.
Ta. Dawaj, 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 dawaj.
Dobra, uwaga, łapię się. Dobra, dobra, dobra. I teraz tu na dole. Dobre, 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 dobre.
Uuu, patrz, co tu się dzieje. To teraz ty musisz chyba tam iść, a ja popłynę po prawej.
A tu jest chyba ta dodatkowa misja. Czekaj, nie, nie, nie. Tu jest. Daj mi sekundkę, tylko zamknę sobie balkon.
Dobra.
To wygląda jak jakaś dodatkowa misja. Przy, przyprowadź patyk.
Mówisz?
No. Jesteś w stanie to w ogóle ten patyk przyprowadzić?
Nie. Jestem w stanie jedno zrobić.
A to czekaj.
A kuźwa, nie.
Mhm, czekaj, dobra, moment.
Dobra, ja.
Bo ja tam jestem w stanie na to wyskoczyć.
Czekaj.
Oj, dobra, moment. Nie tak, nie tak, nie tak, nie tak.
Dobra, poczekaj.
No co?